Nie spodziewaliście się tego, co? No wiem, to jest opening ogólnie, dlatego, bo, uwaga, mam 21 urodziny. To jest dosyć rzadka sprawa, bo to się dzieje raz w rok, nigdy częściej. Może kiedyś się będzie działo rzadziej, ale no tak jest. Człowiek się robi stary, dziadzieje, ale też życie do przodu idzie. No i to właśnie sprawia, że można robić rzeczy. Z okazji kolejnego roku swojego życia, małpo. Dzięki, małpo, że jesteś, bo gdyby nie ty, to bym wtedy musiał inaczej kombinować. Byłoby dobrze, ale z małpą jest lepiej. Dzięki temu, że wy jesteście, to też małpie jest lepiej. To jest taki trójkącik. Trójkącik robienia sobie dobrze. Małpa da wam, wam dacie wy i ja też od siebie coś. I mi inni też. Kod con. A to jest dla was. Dlatego, że ja ogólnie co? Jeżeli o mnie chodzi, to ja fanem gamblingu nie jestem. Nie byłem. I powiem tak, może ten dzień powinien być jakoś takim dniem na jakieś podsumowanie. Może w moim mózgu w tego typu datę powinno się otworzyć cokolwiek, a otwierają się tylko i wyłącznie skrzynki. I ja powiem tak, że w ciągu tego roku, w ciągu tego całego roku, który zleciał, jakby nie było, chciałbym móc powiedzieć na przykład, że jestem dalej niżeli chciałem być. No i to nawet byłoby prawdziwe w sumie, nie powiem, że nie. Jestem dosyć dumny, nie wiem czy z siebie, czy z was, czy jakby z nas jako community, czy jakoś tak, ale na pewno nie jestem niedumny. A to jest już coś tak jakby, nie? Więc jakby klawo, nie? No. Swoją drogą, wiecie, że nigdy kosy nie trafiłem w tej grze komputerowej, a ile otworzyłem skrzynek? Za dużo i nawet trafienie kosy nie naprawi już tego, co się wydarzyło. Mamy na pieńku w każdym razie i to niemiłe całkiem, co zrobiła ta firma wobec mnie, ale na większości openingów i tak zarobiłem. Jak to się wydarzyło? No właśnie na odpowiedź na początku filmu. To dobrze się stało akurat. No nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. No ogólnie rzecz biorąc, dziękuję wam za to, że jesteście. Bo to nie jest raczej moje święto. To jest święto życia, tak bym powiedział, bo to było tak, że kiedyś tam ktoś uznał, o kurwa, będziesz żył. No i zajebiście, nie? Znaczy, Też zależy, no bo to wiecie, jak na przykład ja robię tak, że się siedzę na małpie i zgarniam komuś skiny, to pewnie ktoś tak mówi. O kurwa, lepiej, żeby on nie żył. Ale to w żartach, mam nadzieję, a nie, że naprawdę. Także zależy jak leży, nie? Kto odbiera, a kogo strzela cholera. Widzę, że opening rozpieszcza i wasze oczy, i moje serce. Także dobrze, to fajnie. Cieszy ten widok. Mnie, was, i tak dalej. Co ja mogę jeszcze dopowiedzieć wam od siebie? Jako że to jest taki dzień, w którym mogę powiedzieć coś. A to jest fajne w ogóle, bo ja w każdym dniu mogę powiedzieć coś i ten. A potem ktoś mi powie, że o, coś tam, pierdolenie, kurwa. No nie, no nie, takich rzeczy już nie ma. W ogóle ja się postaram, żeby tu jakaś miniaturka była, coś takiego. No, bo to jest jednak dosyć ważny film, więc ja to wszystko zrobię. Już akurat. Także to jest ten. W ogóle, no ja czasami jednak umiem się postarać dla was, jakby nie było, bo jesteście warci tego, żeby się dla was starać. Ja nigdy w swoim życiu nie chciałem niczego zrobić na odpierdol, to po prostu samo tak wychodzi. I jakby ja chciałbym powiedzieć, że umywam ręce od tego wszystkiego, co się dzieje. Swoją drogą ten drop jest zajebisty, nie powiem, że nie, to tak motywuje do dalszego działania, napędza kurwa serca i umysły i doprowadza do, jakby nie było, pasji człowieka szewskiej, bo się wkurwia, ale to obok. No, mamy w ogóle jeszcze tego, Spektruma. To jest w ogóle fajnie, bo to właśnie jest symbol rozwoju, że jakby z kolejnym rokiem, który wpada na moje konto i to też jakby ja mogę pozwalać sobie na coraz to śmielsze rzeczy. A nuż za rok zamiast otwierać takiego gówna, otworzymy coś sensowniejszego. Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie, czy coś jeszcze mogę dopowiedzieć do tego całego obrazu, który jakby nie było maluję przed wami, tak? I w tej drodze wy za rękę łapiecie mnie, a ja mówię tak, spierdalaj kurwa. To niemiłe całkiem, ale jakby, no, obok bycia człowiekiem to też trzeba być chujem czasami, bo to jest ważne w życiu. Jak to powiedział pan profesor Bralczyk, powiedział tak: jeżeli jesteś fachowcem, to wiesz, że nie wszystko możesz powiedzieć. I możesz być albo fachowy, albo uczciwy. No właśnie, tak jest w życiu. Ja to potwierdzam. Nie wiem, czy na swoim przykładzie, czy nie, ale skoro on tak powiedział, to pewnie tak jest. Więc czemu miałbym się z nim niby kłócić? A no, to też takie dosyć sensowne chyba. No trzeba przyznać, że ten opening obok bycia kurwa totalnie do wyjebania i chujowym nie zagwarantował nam więcej uśmiechu.
Zajebiście, w końcu kurwa, ale dropło, ja pierdolę. A fajnie, bo ma takiego kota tu. No to chyba o to chodzi w ogóle w tym skinie. Zapomniałem, co robię właściwie. Więc co, czy coś więcej mogę jeszcze dodać? Po raz piąty powtórzone. Chyba nie, no nie, jakby. Ogólnie rzecz biorąc, dziękuję za ten rok, który spędziliście ze mną. Dziękuję za to, że jesteście. No i co, chujów 100, nie? No, coś tam. A to drogie, kurwa. I tak z tego gówno poleciało. Ja pierdolę. Ale lucik. Dobra, i tak tych kurwa skinów nie rozróżnię, które są które. Za chwilę się popierdolę z nimi. Dobra, elo, trzymajta się, chłopacy. Miłego dnia.